O jest, myślałem, że wcześniej tak troszkę przez chwilę.
Ale siedzi.
Jest. Witam serdecznie. Znajduję się dzisiaj nad zbiornikiem Nielisz, dwudziestego ósmego grudnia, więc końcówka roku. Przyjechałem potrenować sobie leszcze. Mam nadzieję, że się do nich dobiorę, a przy okazji może jedną wędkę rzucę w pogoni za sandaczem. Tutaj widzę, przyjechałem o siódmej, tak się dopiero rozjaśniało, a już cztery samochody były. Łódkami wywożą, widzę, trupki. <laughs> Ja no nie mam takiej łódki i się w tym nie specjalizuję, ale jedną mógłbym sobie rzucić. Ciężarek z pięćdziesiąt gramów, myślę, że poleci w miarę. A tutaj tak, ja już mam wszystko przygotowane, stanowisko rozłożone. Wędka trzy trzy. Zamieniłem sobie nową plecionkę. To jest chyba ośmiospotowa i jest fajna i cichutka w porównaniu do tego, co miałem wcześniej. Najpierw sobie wygruntuję. O, mam też taki stoperek sobie zamówiłem za parę złotych i kliker, chociaż to pewnie dzisiaj nie będzie potrzebne. Bo leszcze to będę mógł pewnie zliczyć na palcach o jednej ręki. Szukam sobie gruntomierza. Dobra, ja kończę gruntowanie. Wygruntuję się tak dwa trzy metry zaraz tutaj za spadkiem. Kurczę, mam jeszcze tutaj takie mini cząstki lodu w samym brzegu. I zahaczam to trochę o żyłkę. I czasem przesuwa zestaw. Myślę, że zaraz to zniknie. Albo spłynie całkiem do brzegu, bo ma być słoneczko i w ogóle dzisiaj ma być chyba z sześć stopni w dzień. Ja już przygotowałem sobie zestawik na trupkę, obciążnik, czterdziestogramowy przypon, siedemdziesiąt chyba centymetrów czy sześćdziesiąt. Zakładam rybkę i, i niech sobie tam będzie. <laughs> Kurczę, ja sobie zakładałem tą rybkę, a tam coś mi cykało, no ale nie wiem z daleka, czy to właśnie ten lód. Widzę, tutaj mam na styku plecionki z taflą wody. Przymarzł mi kawałek właśnie lodu do plecionki. Przyciągnę sobie troszkę. Nic nie ma. Poczekam chwileczkę.
Przerzucę. Trzeba się zająć wędkowaniem. Nie no, fajna ta plecionka. Już cicha, ośmiospotowa. Wykupowany z AliExpress. Tak, pusty haczyk. Ajajaj. Znaczy to dobrze. Ja pierdzielę, haczyk rozgięty. Bez sensu te haczyki chyba. Nawet te z Milo. No to słabo, powiem wam. Od szesnastki w górę pewnie spoko, ale tak to. Dobra, szesnaście na zero jedenaście. Też ten Milo, ale właśnie szesnastka. Jak ten się rozegnie, to już tracę do nich wiarę, chociaż dopiero je próbuję. Ale osiemnastki, dwudziestki już wiem, że są słabe. No chyba, że jakoś taką serię trafiłem. Z dwie ochotki przebiję pinką i tak to zostawię. Albo trzy nawet. Sama ochotka z czokersem i czysta glina. Chyba że tam coś się zapodziało wcześniej. Pięknie poleciało, już widzę, że jest mniej tych, tego lodu na powierzchni, ale jeszcze trochę tutaj przy brzegu mamy tego. No, było puknięcie jedno u mnie. No to już po przesunięciu zestawu. Spróbuję ją znowu skusić. Raz coś robiłem, wessane robaki, teraz lekkie puknięcie. To mogła być ocierka. Założę troszkę większy. Teraz koszyczek i tak jest dwa, trzy rzuty. Z takim wykonam. Znaczy nie jako podnęcenie, normalnie będę czekał na branie, tak siedem dziesięć minut, ale po prostu trochę większym koszykiem. Jak ktoś tam się zakręcił, to trzeba im troszkę towaru podać. Szkoda mam. I teraz dla odmiany spróbuję na same pineczki. Robaki, robaki nieruszone, raczej ocierka to była. Biało-czerwone pineczki dwie i zobaczymy. A i troszkę zanęty też sypnąłem. Głównie ziemia, ale troszkę zanęty. O, aż czokers i ochotka wychodzi z koszyka. No okulary trzeba nałożyć, bo źle będzie rzucać. Już coś cyka. Zacina. Kurde, za wcześnie. No nic. Zawsze jak odejdę. Coś się dzieje, tak zawsze jest. Trudno. A teraz już tutaj będę. Jednak nie zarzucam na razie za sandaczem. Nie wiem, czy w ogóle będę, bo gdzieś zapodziałem igłę taką długą, żeby przebić rybkę. Więc dam sobie spokój, chyba że kolega przyjedzie, to mi użyczę. Patrzcie, na pineczki taki odzew od razu. Ciekawe. Może ta mrożona ochotka nie jest taka atrakcyjna dla nich. Tutaj też dawałem ze dwa kasterki, troszkę pinki. Głównie ten job z ochotką. Teraz się już będę przyglądał. No, piękny dzień jest naprawdę. Koniec roku, a tu taka pogoda.
No, muszę przyznać, że jest dość ciężko. Myślałem, że będzie łatwiej dzisiaj z tymi leszczami. Ponad godzina od pierwszego rzutu i oprócz raz pstryknięcia, co było chyba obcierką, i raz wyssanych robaków, ale nie było mnie przy wędce, nic się za bardzo nie dzieje. Troszkę zacząłem kombinować i zobaczymy, co z tego będzie. Jest w końcu pierwszy. Jest wyczekany leszczyk. Ciekawe, czy ta zmiana koszyka na prestonowski z dziurkami pomogła, czy po prostu już się tutaj wkręcą. No, ładnie chodzi. Ciekawe, czy jednakowa taka kilweczka? Chyba tak. Piękny. Fajny. No i piękny, pierwszy jest. Co tam miałem na haku? Ochotkę? Miałem to chyba dwoma pineczkami. No cały czas to jest na haku. A, nie będę zmieniał. Nie wygląda to najgorzej. Mieszanka ta sama, bo już zrobiłem taką górkę na trzy cztery koszyczki. Minimalnie pinek i kastera. I więcej jokersa właśnie z tą ochotką, co mamy taką mieszankę zamrożoną. No nic, jedziemy dalej, po kolejnego.
No, po tej rybie rzut. Po pięciu minutach przesunąłem. Kolejne trzy cztery powstałe będziemy ściągać. Fajnie, jest tak cieplutko, że normalnie można się opalać. <laughs> Pewnie jest trzy stopnie, ale tak świeci słońce. Aż mi się nawet robaki zaczęły ruszać. W pojemniku fajnie. Spróbuję na same pineczki. Ta ochotka może martwa to taka... O, splątanie. Więc to muszę to coś zmienić sobie feederlink, bo ten coś jakiś się zjechał. No idziemy, bo coś tam pan łódką przypłynął do nas na brzeg. Mówi, przepraszam, że zakłócam wędkowanie, ale złapałem niemałą rybkę. O kurde, ale sumisko. No, to nie mała rybka. Dzień dobry.
No, to płotka chyba.
Ach. Dobry. Nie mała ryba.
Taki sandacz. <laughs>
Mogę na filmie zamieścić, ja tam coś na YouTube wrzucam, czy nie bardzo?
Nie no pewnie, przecież po to go przytoczyłem.
Tak? Kurde, ale bydlak.
To ma chyba ponad dwa metry, więc.
Spód... Nie. Z metr siedemdziesiąt ma, nie?
To ma ponad, to ma dwa metry na bank. Macie miarkę, panowie?
Tak? Dla mnie niecodzienna ryba to trudno ocenić. <laughs>
A ma.
Ma
Tak? O kurczę.
dwa pięć jakieś. dwa pięć, no.
No pan jak taki wędkuje, to pan wie jaki jeden.
Nie wyglądał, ale kurwa.
No. Piękny.
Nie no, wygląda, patrzcie jaki ma. Jaką ma tą płetwę, kurde.
Tak.
zero dwadzieścia siedem fluorokarbon. Jakiego wytaszczyłem to?
Długo trwało?
No godzina.
O, to za sandaczem pan?
Ło! Ty pokazywał pan na taką to biało-czarną gumę.
Tak?
Jakby tutaj, nie?
No, coś nagrać panu?
Wie pan.
A zdjęcie z panem?
No najpierw zdjęć parę, a później.
Dobra. Potwór już.
A teraz może filmik z tego wypuszczania.
No. Zrobimy.
Co pójdzie, to zobaczymy. Jest grudzień.
Nie, na pewno trochę, bo będzie potrzebował.
To będzie potrzebowało trochę natlenienia. To dwa metry pięć centymetrów. Nie licz.
Hmm. Poszedł.
Wszystkie leszcze nam tu pozjada.
Tak, tak.
Kurde, widzieliście taki okaz? Dwa metry ponad. O, u mnie chyba leszcz siedzi. Czy nie? A u mnie leszcz siedział cały czas. <laughs>
O!
Mój trochę mniejszy, ale...
Ale to kolega jest.
<laughs> siedemdziesiąt centymetrów przypon teraz. Osiemnastka haczyk. Ale w grudniu to i takie cieszy. Mhm. Nie, to takie same wszystkie. Trochę mu brakuje do tej ryby, co nagrywałem, ale jest, no połknął, bo on sam się zaciął, jak ja tam byłem. Na razie do siatki i jedziemy dalej. Haczyk osiemnastka, ale taki mój rzeczy z Ternana. Dwie pineczki białe. Jest rybka. Więc jeszcze raz dwie pineczki pójdą białe w ruch. No i cisza. I zobaczymy. Zdecydowałem się teraz podnęcić. Dwa koszyczki szybko posunę i zobaczymy, czy to przyniesie jakiś efekt. Rozłożyłem sobie tą drugą wędeczkę w pogoni za sandaczem. Daleko tym, co bardzo nie dorzuciłem. O, to splątanie miałem. Tyle razy latało się nie splątało i teraz splątanie. No nic, ale jak już powiedziałem, tak zrobię. Zdejmuję przypon, donęcam dwa koszyczki, te bajtapy i zobaczymy, czy spotka to się z jakimś efektem. Ten bajtap, co na początku sobie nęciłem, dwudziestogramowy. W niego dużo wchodzi. Dodałem sobie troszkę karmelu i minimalną ilość słodziku. Zobaczymy. A tak to głównie jog, troszeczkę pinki i kastera. No czekajcie, miałem sobie poprawić szczytówkę, bo coś mi lekko chyba wyszło.
Ryba. I jak to zwykle bywa, padła mi bateria w czasie holu. Wyholowałem go. Więc mam trzy. Zobaczymy co dalej. No dość ciekawa sprawa, bo przed wyciągnięciem jego dwa rzuty oddawałem taki zwykły koszyk po donęceniu. Później zmieniłem na open window ten z Prestona i branie. To znaczy nie widziałem tego brania, szczerze mówiąc. Już się zagadałem z kolegą yy, i przesuwając zestaw wyczułem, że jest ryba na haku. Przesunąłem lekko zestaw. Tricnęło teraz dwa razy. A samą wędkę nic nie chciało. Teraz założyłem dwie pineczki. No coś się dzieje. No nic ustało. Spróbuję jeszcze raz przesunąć. Damy jej chwilę. Doładuję trochę Jokersa. Zauważyłem, że jak się zawija go w gazetę do mrożenia, to troszkę lepiej wtedy wygląda. Myślę, że jest godzinka i będę się zwijał. Więc pójdę trochę w bank. Dość sporo Jokersa. Słodzik. Trochę jeszcze zanęty. Patrzcie, jak mało zanęty zużyłem. Przywiozłem kuwetę i prawie kuweta jest. Ziemi poszło sporo. Jokersik, połowa tego tutaj mam. Zrobię sobie tak na trzy cztery koszyczki. Kilkanaście pinek i kasterów zgniecionych. Mieszam to. Tak jak wspomniałem, dodam słodziku. Trzeba z nim uważać. Ściągam wędeczkę. Jadę. O jest. Myślałem, że wcześniej tak troszkę przez chwilę.
Ale siedzi.
Jest. Ty! A co nałożyłem?
Niebieską. Miałeś jednego tylko.
Dwie białe były i niebieską dołożyłem.
I?
Dwie pinki niebieskie. Ja nie, jeszcze chyba jednego mam. No, jeszcze jednego. Niebieska pinka. Ale jaja, nie?
No.
Nigdy nie zakładałem, szczerze mówiąc, taka niebieskiej.
Walczy?
A ja to tak, co chwilę tylko tak opukię. Nie, także walczyć to nie. Ale ja to nie mam, sama pleta plecionka, to ja taką holuję.
Wiesz, coś tak puka co chwila tak. Ale to jednakowy.
Bo tu trochę chwastów może być i przez chwasty się przebija.
Nie, a może, ale to takie pukanie. Bo tam właśnie jak siedziałem, to, to miałem trochę tych zaczepów. A, a no właśnie tutaj gdzie gdzieś no, tak pomiędzy tobą a nimi ostatnio ja z Adamem byłem.
Gdzie?
Adam siedział tam na samym początku, a ja no ja gdzieś tu gdzie ty, ja tu gdzie ty.
No. No.
To powiem ci miał, bo ja trochę dalej rzucałem niż on.
No.
Ty, ty, ty. Leszcz mi tu wlazł, wiesz? Tak, no.
No tutaj.
Już myślałem, że kurde Sandomierz będzie atakował w tym samym momencie. Nie wiem, którą go teraz stroną przeciągnąć, chyba tą. Nie.
Ten większy chyba.
Może troszeczkę, czekaj, chcę go tak trochę górą, ale nie wiem, którą to stroną. Nie, chyba już nie.
Ty, ten większy jest.
Ty, no większy taki, z kilo trzysta może. Możliwe, że będzie.
Ale tak delikatnie wziął.
Nie, no później już trochę tam naginał. Na tamtą stronę może. No taki minimalnie większy, nie?
No, większy, większy.
Co to on tu ma? Nie, to jakiś papieros. <laughs> Kurwa, ten. Myślałem, że coś mu znowu jakiś ten...
Bonus?
Bo, to, no, bonus w postaci tasiemca.
Nie, no ten to już taki...
Ładny.
No.
To pokazać tak.
O patrz, sandacz go też brał tu dołem. Zobacz, jak obdarty, o tu jest.
Tu?
No, to sanda sandacz brał.
Ty? O, fajny leszcz.
No, ten to taki kilo trzysta.
O. No to dobra, to jeszcze na niebieską pinkę może z jednego złapię.
Ale widzisz? Zaraz wziął na niebieską piłkę.
No ile? pięć minut, nie?
No.
Może będę miał sposób na nielisz.
A ty masz namaskowane, tak?
Tak. Zawsze. Podstawa Federa. Jeszcze sandacz zaraz przywali i mogę jechać. Albo sum jakiś. Jest pranie po przesunięciu. <laughs> Znowu na dwie pinki białe i jedną niebieską. No dawaj, dawaj.
Tam wyszedł, ten siedział tu, gdzie ja teraz.
Hmm.
Jeździ. Raz.
Ojej, coś trycnęło mi tak leciutko ze dwa razy. No nic, ja pomalutku będę się zbierał. Jeszcze jednego leszcza wypracowałem. Tym troszkę grubszym towarem w koszyku. Więcej zanęty. No i ta niebieska pinka na celowniku może pomogła. <laughs> Za mnie dwie białe. I wziął. No i teraz też coś miałem, jakieś podwójne puknięcie wcześniej. Ale nawet nie były schudnięte robaki, może takie obcierki. Jeszcze z pół godzinki i będę się zbierał.
Teraz on wypłynie o ten, zobacz.
Bo, bo to najgorzej od... E! <laughs> <laughs> I ucieka. Śmieszne są te leszcze. I kiedyś taką wypadł gdzieś na zawodach i jeszcze go zdążyłem wziąć, jak, jak wyjmowałem haczyk. Dobra. Ja już spakowany. Pół stanowiska zostało i wędka. Idę, bo parę kursów muszę zrobić. Wjechałem sobie tutaj, ale teraz nie dojadę. Nawet nie chciałem ryzykować. Zostawiłem auto na górze. To jest taka górka, z której raz mnie już wyciągali. Ostatnio właśnie jak byłem z kolegą, musiał mnie wyholować. Dobra, to trzymajcie się do następnego. Hej.